They're here. I see dead people.
Książki i filmy, gry i komiksy, klasyka i nowości, hity i gnioty. Wszystko, co mroczne, straszne i tajemnicze, znajdziesz na necropolitan.blogspot.com. Witam w nawiedzonym podcaście.
Jest sobota, 21 stycznia 2023 roku. Słuchacie właśnie 430 nawiedzonego podcastu na blogu Necropolitan, a po tej stronie mikrofonu wita się z wami hrabia Szymula. Hrabia Szymula, któremu ktoś zwinął jego Al-Azif. Witam i zapraszam serdecznie na recenzję gry karcianej dziewiątej już części kieszonkowych escape roomów od wydawnictwa Foxgames, a mowa o Escape Room Zamek Drakuli, o grze o takim właśnie tytule. Wydawnictwo Foxgames, seria wydawnicza Escape Room, podtytuł Zamek Drakuli. To gra, o której teraz wam opowiem. Ja ją dostałem w prezencie od Bogusi. Bardzo serdecznie Ci, Bogusiu, za to dziękuję. W paczce na ostatnie święta i postanowiłem w miarę szybko ten tytuł przetestować, no bo tak jak ogólnie te wszystkie pudełkowe, kieszonkowe, karciane escape roomy w miarę lubię, a nawet jeżeli nie wszystkim podchodzą, no to gdzieś tam podoba mi się ta forma rozrywki, tak czy siak chętnie testuję kolejne tytuły z tych serii i w sumie żadna mnie do tej pory jakoś tak totalnie nie zawiodła. No to tutaj dodatkowo jeszcze ten motyw horrorowy, tak w końcu Zamek Drakuli, sprawił, że chciałem się z tym zapoznać w miarę szybko i pojawiła się taka okazja, przetestowałem tę grę z Tomkiem Iskiem, z Iszkariotem, który gościł już w Nekropolitanie, i z naszym dobrym bro Pawłem. Pozdrawiam was też serdecznie.
I ważne jest to z tego względu, że dla nich był to pierwszy kontakt z tego typu zabawą, a dla mnie oczywiście nie, no bo <laughs> troszkę już tych pudełeczek ograłem. Jeżeli chodzi o Zamek Drakuli, no to tradycyjnie, jak to bywa w tych tytułach od Foxgames, w środku znajdują się karty, które zawierają wszystkie polecenia, opis fabuły, zagadki. Nie potrzeba niczego więcej. Nie ma żadnej instrukcji, nie trzeba się z niczym zapoznawać wcześniej. Po prostu mamy talię i idziemy po prostu od pierwszej talii, przepraszam, od pierwszej karty do ostatniej. No i w tym wypadku znajdziemy dokładnie 64 karty oraz jeszcze mały gadżet w postaci miniaturowego Necronomiconu. <laughs> Śmieję się, bo dla mnie to była duża niespodzianka. W niektórych tych pudełkach rzeczywiście znajdują się jakieś nietypowe jeszcze rzeczy. Tutaj padło na miniaturowy, bo bodajże chyba sześciostronicowy Necronomicon. I to jest taka malusieńka książeczka, która ma okładkę nawiązującą do tego, jak Księga Umarłego Prawa prezentowała się w filmach z serii Martwe Zło, czyli mamy taką grafikę no, sugerującą, że na wierzchu jest skóra zszyta i ta skóra ma zęby, oczy, właściwie jedno oko z jednej strony, wiele gałek ocznych z drugiej. No wygląda dość upiornie, a dla fana grozy oczywiście przesympatycznie. I zapytacie się, co ma wspólnego Necronomicon z Drakulą? No tyle, że jedno i drugie jest gdzieś tam związane z horrorem i fabularna otoczka tej konkretnej gry z serii Escape Room od Foxgames jest mocno pulpowa, horrorowa, ale w tym ujęciu pulpowym, to znaczy w fabule znajdujemy na strychu właśnie Księgę Umarłego Prawa i na skutek tego i kilku tam wydarzeń następujących po odnalezieniu Necronomiconu trafiamy do Transylwanii, gdzie musimy stawić czoła grupie potworów. Nie uciekamy więc jak gdyby z jednego zamkniętego pomieszczenia, a bardziej wyruszamy na przygodę, no i potem musimy się wydostać z kilku pomieszczeń, w których znajdują się też różne potwory. Chciałem powiedzieć bestie, ale właśnie celowo tego nie mówię, bo te potwory nie są tak do końca straszne. Chodzi mi o to, że oprawa graficzna nie ma na celu przerażać. W ogóle ta gra jest przewidziana dla graczy od lat 12 i myślę, że to taki sensowny wiek jest w tym wypadku. I grafiki też są PG-12, to znaczy no Necronomicon tak wygląda <laughs> rzeczywiście troszkę bardziej tak mrocznie, upiornie, dziwnie z tymi swoimi zębami i gałkami ocznymi, ale cała reszta jest nie tak totalnie kreskówkowa, ale też nie jakoś mocno przerażająca. Potwory, które tutaj się pojawiają, pozostają potworami, ale raczej nie napędzą nikomu nocnych koszmarów i całość jest w porządku. To wiecie, no, to nie są grafiki, które byśmy chcieli mieć na plakacie, ale są zrealizowane jednak ze sporą dbałością o szczegóły, są zróżnicowane i nie wiem, no, nie chcę zdradzić, tak, z którymi dokładnie stworkami mamy tutaj do czynienia, Ale od razu rozpoznajemy, tak, kto jest kim i rysunki są raczej w porządku, mają tła, etc. No takie rzemiosło w porządku, 6, 7 na 10. Nie ma się raczej czego przyczepić za mocno. No ale też nie o grafikę czy o fabułę tutaj chodzi, nie? W końcu to ma być escape room, więc najważniejsze są zagadki. A te tradycyjnie są zróżnicowane i bardzo dobrze. Z jednej strony pojawiają się klasyczne dla tego typu rozrywki zadania na spostrzegawczość, zadania wymagające czytania ze zrozumieniem, czy kojarzenia pewnych faktów, pamiętania, co gdzieś tam się pojawiło wcześniej, czy na kartach, czy w naszym Necronomiconie mamy zasady, przepraszam, nie zasady, tylko zadania na logikę, wymagające zastosowania na przykład konkretnego przedmiotu w odpowiednim momencie, no bo też zbieramy tutaj pewne przedmioty w toku rozgrywki na kartach, ale wiemy, o co chodzi. Czasem trzeba będzie wyciągnąć wnioski z analizy obrazka, czy nie wiem, mapy, czasami ułożyć jakiś obrazek albo mapę. I do części zagadek potrzebne są wskazówki z Necronomiconu, co niestety jest fabularnie trochę tak niejasno wprowadzone, to znaczy my w pierwszej chwili nie załapaliśmy, czy możemy na danym etapie korzystać z kolejnej strony Necronomiconu, gdzie pojawiały się pewne podpowiedzi, czy nie. W końcu tego nie sprawdziłem przed nagraniem, bo no nie będę teraz analizował szczegółowo karta po karcie wszystkiego, ale wydaje mi się, że brakło jakiegoś sygnału na karcie, że w tym momencie Necronomicon może się przydać. Znaczy on się może i pojawia, ale to też jeżeli ktoś by pierwszy raz grał w tę grę, no to w pewnym momencie jak gdyby dzieli karty na kilka talii, powiedzmy. No może nie talii, ale gdyby zmaga się z kilkoma zadaniami jednocześnie. No i rzeczywiście jedna z tych kart sugeruje nam, żeby wziąć ten Necronomicon, ale on jest potrzebny do rozwiązania wcześniejszej zagadki bodajże. I to ma sens, nie? No bo to jest jak w Escape Roomie, nie radzisz sobie z pierwszą zagadką, to poszukaj rozwiązania do drugiej, do trzeciej. Widzisz 5 kłódek, no to do którejś w końcu znajdziesz odpowiedź, no ale jednak przy takiej karciance człowiek by chciał lecieć po kolei i myślę, że większość osób tak będzie działać, no i wtedy się zatną. Więc w sumie rzeczywiście to nie jest problem tej gry, że jest źle napisana, co bardziej specyfiki tego typu rozgrywki. Już chyba nawet kiedyś o tym mówiłem przy innym tytule w podcaście, że też mieliśmy taki problem. Teraz mi się coś takiego kojarzy. W każdym razie z takich ciekawszych zagadek chcę wspomnieć, że trzeba w jednym momencie podejrzeć karty pod światło. <laughs> I to jest super rzecz, bo prosta i nawet całkiem sensownie to było podprowadzone. Chwilę nam zajęło, żeby połapać się w tym, co mamy zrobić, ale jak w końcu zaskoczyło w głowach, no to fan z tego jest. Trzeba też oczywiście czasem gdzieś tam wygiąć, zgiąć naszą książeczkę, ale nie tak, żeby ją zniszczyć, po prostu, żeby coś tam odczytać z niej. No, Wiecie, nie ma fajerwerków, ale jest ciekawie, nie nudzi się to wszystko. Poziom trudności oczywiście troszkę skacze, ale to jest rzecz strasznie subiektywna i to każdy gracz oceni go inaczej i to nawet pewnie w zależności od tego, kiedy, w jakim stanie psychofizycznym do tego usiądziemy. No to nie jest gra do ogrywania, nie wiem, po dużej ilości alkoholu, czy nie wiem, no jeżeli damy ją 11-latkom, w sumie nie wiem, no teraz tak strzelam. No w sensie jak dziecko jedną dostanie jeszcze w pojedynkę, to może się wkurzyć, tak, że utknie na jakiejś zagadce i zabawa się na tym skończy. Lepiej to jednak robić w większym gronie, w bardziej zróżnicowanym gronie. Tutaj jedna z pierwszych zagadek, nawet nie wiem, czy nie pierwsza, jest banalna. Jest naprawdę no, poziom 1 na 10, jeżeli chodzi o trudność, ale ja spojrzałem na kartę i w pierwszej chwili nie załapałem, o co chodzi. Tak, podałem kartę potem Tomkowi, Tomek w 3 sekundy stwierdził to, to i to jest tutaj ważne i odpowiedź jest taka i taka. No i rzeczywiście to było proste, <laughs> ale tak sobie pomyślałem, że gdybym grał solo, to skoro nie zaskoczyłem, a to też było odwołanie do takiej bazowej wiedzy o horrorze, no to skoro nie zajarzyłem tak w pierwszej sekundzie, to kto wie, czy bym nie siedział 10 minut i się nie wkurzał, Jezu, pierwsza zagadka i nie wiem, o co chodzi, a rozwiązanie było naprawdę banalne i dlatego tutaj jest strasznie istotne to nastawienie. Tak jak przy wszystkich escape roomach, tak? Nie wolno się zniechęcać. Nie idzie, no to odrzuć może dotychczasowe wnioskowanie, spójrz na to jakoś z innej strony, tak? Czy w ogóle przestań rozkminiać za bardzo, bo na ogół odpowiedź jest jednak na wierzchu, na powierzchni. To mi się w tych escape roomach od Egmontu książkowych cały czas zdarza, że ja tam liczę, są jakiekolwiek cyfry, czy w ogóle obiekty w jakiejś tam ilości, ja to przeliczam, wymyślam jakieś dziwne wzory matematyczne, a potem odpowiedź jest, wiecie, banalna, typu spójrz w lewy górny róg obrazka, bo tam coś jest napisane, nie? A ja przeliczam ilości trójkątów <laughs> na planszy czy coś. Tutaj właśnie nie ma co przesadzać, nie ma co się zniechęcać, nie idzie to nie idzie, są podpowiedzi, jest system podpowiedzi zawarty tutaj, który nakierowuje nas na konkretny tok rozumowania, a jeżeli podpowiedź nam nie pomoże, no to trudno, podejrzymy odpowiedź, nie dostaniemy jednego punktu na koniec. Dostaniemy punkt mniej czy coś. Te punkty są nieważne, przecież gramy, żeby mieć fun, żeby właśnie rozmawiać o tych zagadkach, cieszyć się z sukcesów, a jak nam się kiedyś noga powinie, no to Jezu, no to to jest jak stracone życie w grze komputerowej. No zaczynamy od początku i tyle, czy albo idziemy dalej, wczytujemy save'a, nie wiem, no w sensie świat się nie wali, nie ma co się denerwować, stresować. My graliśmy w 3 osoby, każda po 30 i z dwiema zagadkami mieliśmy problem. Jedna dotyczyła krwawych śladów po dłoniach na jakichś tam cegłach, na murze i chodziło o ustalenie, która cegła jest de facto jakąś tam dźwignią, która cegła została pchnięta dwiema rękoma do przodu dwiema dłońmi. No i wiecie, no trzeba przeanalizować, które odciski na tej ścianie to ślady lewej dłoni, które prawej. No i prawidłowa odpowiedź rzeczywiście ma lewą i prawą dłoń na sobie, ale w takim ułożeniu, że nikt by w taki sposób nie pchał niczego, bo to nie ma <laughs> sensu za bardzo. No i na przykład tutaj ja bym zmienił ten obrazek, no bo moim zdaniem jednak, wiecie, no może za mocno drążyliśmy temat, tak? Pewnie młodsza osoba nie będzie się aż tak zastanawiać, czy pod takim kątem da radę naprzeć na kamień i go pchnąć i nie będzie ustawiała rąk do ściany, jak to my już prawie robiliśmy. Ale no właśnie, ale jednak fakt, że nasze wnioskowanie wcale nie było błędne, a wykluczyło nam poprawną odpowiedź, sugeruje, że tę zagadkę można by troszkę dopracować. Drugi problem pojawił się przy ocenie obrażeń na ciele pewnego stwora. Tutaj więcej nie zdradzę. Interpretacja gry jest akceptowalna, no okej, czaję, o co chodziło, ale moim zdaniem to nie jest jedyna możliwa opcja, przez co zagadka też jest no imo wątpliwej jakości, skoro można się sprzeczać o rozwiązanie. No ale to nadal, tak, to są dwie zagadki, które oceniam jako niejednoznaczne i takie, które sprawiły nam problem nie do końca z naszej winy, na, nie wiem, 30 zagadek w sumie, więc to nie psuje rozgrywki, tak? Cała rozgrywka była przyjemna, dwa takie, powiedzmy, lekkie potknięcia nie psują całej rozgrywki. To nie są, wiecie, bugi wywalające całą grę. <laughs> I całość zajęła nam właśnie, nie wiem, z półtorej godziny. Ta gra, tak jak i inne z tej serii, kosztuje 30 kilka złotych. Widzę, że ceny wahają się między 30 a 60 złotych w ogóle, ale nie wiem, jaka jest cena pudełkowa. 60 złotych to jest trochę przesada tutaj. Wydaje mi się, że to jacyś skalperzy to po tyle sprzedają. Zazwyczaj można ją dostać za 30 kilka złotych, no i płacimy wtedy za jakieś półtorej godziny zabawy dla od 1 do 6 osób. I wiadomo, no w szóstkę pewnie nie gra się w takie rzeczy przyjemnie, no bo podawanie sobie karty z ręki do ręki. Tutaj nie było dużo takich sytuacji, że trzeba było się bardzo wpatrywać w jedną małą kartę. Akurat w tym scenariuszu raczej tego unikano, ale nadal no takie podawanie karty każdej z ręki do ręki przez 6 osób trwa dużo czasu i trochę zabija imersję i ten fun właśnie z szukania rozwiązania. Ale myślę 3-4 osoby to jest taki wariant optymalny. No, nam się we trójkę w to grało bardzo dobrze. Wariant solowy jest dopuszczalny, ale bez opcji przedyskutowania zagadek z innymi, tak, z przyjaciółmi, bliskimi. Ulatuje sporo zabawy na pewno i też łatwo zaciąć się na jakiejś zagadce, tak jak powiedziałem, <laughs> kto wie, czy ja bym się na pierwszej, na takiej naprawdę mega prostej nie zaciął.
Przez to, że po prostu jeden detal mi się nie rzucił od razu w oczy. No może nie, ale wiecie, o co chodzi, nie? Jednak fajnie jest, jak nie, my nie możemy czegoś rozkminić, to dajemy koledze, koleżance, siostrze, bratu, mamie, tacie, dzieciom i może oni na coś wpadną i tak jak gdyby czujemy tę kooperację. Trzeba się tylko umówić, tak, że jak ktoś wpadnie na rozwiązanie, to żeby od razu nie krzyczał, że jest tak i tak, tylko może dał innym też chwilę pomyśleć, wtedy każdy może się cieszyć też z tego własnego sukcesu i nie ma takiej walki o to, kto pierwszy dostanie kartę do ręki. Jak się do tego podejdzie z głową, to to daje naprawdę sporo fanu. I my się bawiliśmy właśnie wszyscy dobrze. Tam koledzy troszkę marudzili, tak, że o, ta zagadka za prosta, tutaj znowu, że o, to trochę przekombinowane. I ja myślałem, że na koniec będą trochę kręcić nosami, ale nie. I Tomek i Paweł powiedzieli, że spoko, że im się podobało i że chętnie przetestują jakiś inny tytuł tego typu ze mną jeszcze, czy w ogóle tak, że chcą wrócić do tego typu rozrywki, co <laughs> w sumie było dla mnie też miłym zaskoczeniem i pokazuje, że nawet jak ludzie trochę kręcą nosem na takie detale, no to że fan z całości gdzieś tam jednak mają i no na koniec tutaj byli zadowoleni. A to nie jest tak, że im się wszystko podoba, bo były <laughs> różne gry, po których hejcili strasznie, więc no ja teraz wiem, że z nimi escape roomy mogę ogrywać. Jest to oczywiście jednostrzałowiec, więc do tego konkretnego tytułu nie wrócimy. To, no to jak jest, to działa jak prawdziwy escape room, tak? Czyli wchodzicie raz, rozwiązujecie zagadki, no i potem znacie już odpowiedzi, znacie fabułę, etc., więc drugi raz raczej do tego samego pokoju zagadek się nie chodzi. Tak samo i tutaj, no ogrywa się raz i potem no, można albo schować do szafy, albo przekazać komuś, tak? Dać znajomym, oddać na świetlicę, do biblioteki czy coś takiego. To jest 30 zł, tak? Więc nie dramatyzujmy i celowo mówię nie dramatyzujmy, bo przejrzałem kilka recenzji i komentarzy w sieci i też nie tylko do tego tytułu, ale do innych podobnych i tam właśnie ludzie strasznie, znaczy, no może, no dramatyzują, tak, że piszą, że o Boże, czy to tylko jeden raz i potem co do śmieci, tak, co z tym zrobić. No to jest 30 zł, tak, no to jest, wiecie, no w trzy osoby, no to do kina byśmy za tyle pieniędzy nie poszli, tak, nic byśmy sobie za tyle pieniędzy nie kupili na trzy osoby, a tak to jednak trochę tej zabawy było, więc no myślę, że ta cena jest adekwatna do tego, co dostajemy i że jest całkowicie w porządku, a to, że to można przekazać dalej, żeby ktoś inny się bawił, to też jest zaleta de facto, tak, no bo jest masa planszówek, które można ograć drugi raz, a po prostu leżą w szafie i się kurzą, a tutaj wręcz ta forma rozrywki zachęca do tego, by to potem gdzieś komuś przekazać i by to jeszcze komuś służyło i kwota jest też na tyle niewielka, że raczej się człowiek tym nie przejmuje. Wiadomo, no jak ktoś nie ma kasy tak ogólnie, no to nie będzie kupował w ogóle takich gier, tak? No bo są rzeczy ważne i ważniejsze. Jeżeli ktoś może sobie na to pozwolić, no to pewnie też może sobie pozwolić na to, żeby to przekazać dalej. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Tym chyba zakończę. Polecam, tak? Jak słyszycie, polecam Zamek Drakuli. Nie ma fajerwerków, ale jest bardzo ok. Wszystko jest na takim poziomie dobre rzemiosło, fan powyżej średniej, żadne niezapomniane wrażenia, ale jest naprawdę wszystko w porządeczku. Jakaś, nie wiem, no siódemeczka, jeżeli chcecie ocenę w skali. Myślę, że można by dać może jakąś tam szóstkę z plusem, powyżej średniej. I <laughs> co mogę powiedzieć? Tyle, no. Kończę. Serdeczne dzięki za uwagę. Jeżeli ogrywaliście jakieś escape roomy w ostatnim czasie, to możecie dać mi znać. Trochę tego nazbierałem w ostatnich latach. Jeszcze jest masa rzeczy, które czekają na ogranie, ale może akurat polecicie mi coś, o czym nie słyszałem, no bo też jednak wszystkich wydawnictw growych nie śledzę. Choćbym chciał. <laughs> Więc jeżeli coś macie do polecenia, piszcie śmiało w komentarzach czy wiadomościach, a ja naprawdę już kończę. Serdeczne dzięki i tradycyjnie już życzę Wam klimatycznego weekendu, udanego tygodnia i do usłyszenia w następnym nawiedzonym podcaście.